Hej, czy warto przejmować się słowami, które <clears throat> w danym momencie wypowie kobieta? Czy te słowa, które ona dzisiaj, teraz wypowiada, bym powiedział teraz, czy one są ważne na przykład za 2 godziny, na przykład jutro, na przykład za tydzień, za miesiąc, za rok, za 5 lat? Czy cały czas, jak ona powie ci w danym momencie, nie wiem, nie podobasz jej się, czy to jest już do końca życia powiedziane? Czy to nie może się zmienić? Albo powie ci, wiesz co, nie no, katastrofa, katastrofa, no tragicznie mi się z tobą rozmawia. Czy to zdanie jest już do końca życia, ona już wbiła cię w tą szufladkę? Albo powie coś takiego, że nie, no nie mam ochoty teraz na rozmowę, jakoś tak, nie, nie, no teraz nie będę teraz z tobą rozmawiała. Albo powie jeszcze coś takiego, mam chłopaka, mam chłopaka, bardzo go kocham, zobacz, obrączka. Albo powie, wiesz co, nie jesteś w moim guście. Czy te zdania <laughs> przekreślają ciebie? Czy te zdania powodują to, że już powinieneś odpuścić? Że mówimy o kobietach, które ci się tak na maksa podobają. Takie, że po prostu 10 na 10, 8 na 10, że patrz na nią, mówisz, Boże, no jest piękna, no jest piękna i niepodważalnie piękna, bo jest taki typ kobiet, które są niepodważalnie piękne. No i teraz pytanie po tym jednym zdaniu, po tych dwóch czasami zdaniach z tego repertuaru, które <laughs> wymieniłem, a ten repertuar jest oczywiście dłuższy, ja tylko takich 5 zdań rzuciłem, króciuteńkich. Czy to oznacza, że już nie masz szans w ogóle u tej kobiety, czy jak ją spotkasz za rok czasu, powinieneś odpuścić? Jeżeli ona ci się oczywiście, mówimy, bardzo, bardzo podoba. No bo powiedziała ci, o, zobacz, mam narzeczonego. To tak, ona dzisiaj ma narzeczonego i dzisiaj być może jest w nim zakochana. Choć nie zawsze tak jest, ale często może tak być w danym momencie, że trafiasz ją, ona jest zakochana. No i co? No ona jest dzisiaj w nim zakochana, oczywiście. I jeżeli ona jest dzisiaj w nim zakochana, to co należałoby zrobić? Należałoby pożyczyć jej wszystkiego dobrego i dużo szczęścia, żeby to szczęście jeszcze bardziej się rozwijało. Ale znając życie, znając statystyki rozwodowe w naszym kraju, znając historię Z wcześniejszego mojego obserwacyjnego życia to z większości par, które zauważyłem, gdy się dobierały w wieku 20 paru lat, tych par 90 paru procent już nie ma. Ale też jak miała 20 parę lat, mogła pokręcić tą obrączką i powiedzieć, że ona ma narzeczonego, że ona go kocha, ale już po 5 latach, gdy ją spotykasz, to nawet nie ma <laughs> chwili, nawet nie znajdzie oddechu, żeby o nim mówić, bo ona nie może na niego patrzeć. Albo już on ją przestał interesować, albo już ma innego narzeczonego, albo ma już kolejnego jeszcze i kolejnego narzeczonego. Tak też może być, bo takie sytuacje również widziałem. No ale ty przecież masz już tą traumę, którą ona ci powiedziała, prawda? Bo powiedziała, że nie jesteś w jej guście. To tak jak te wszystkie małżeństwa, które ja słyszałem o takich wielu i widziałem takich wiele, że gdy kobieta spojrzała na faceta, powiedziała: wiesz co, nie jesteś, on mi się jak poznałam Franka, on mi się w ogóle nie podobał. Dramat. Wręcz bym powiedziała. A w ogóle jak podszedł, no dramat tak zagadał, że koniec. Ja mówię, nie chcę tego gościa widzieć. A później są udanym, szczęśliwym małżeństwem. Franek się nie podobał. Franek był bezczelny, miły. Okazuje się, że teraz bardzo dobrze dogadują się. Słyszałeś o takich parach, o takich małżeństwach, o takich związkach? Bo ja słyszałem i ja widziałem je namacalnie. I pytanie teraz do ciebie. Czy po raz kolejny masz traumę, bo kobieta wypowiedziała jakieś zdanie do ciebie, powiedziała: nie jesteś w moim typie, nie podobasz mi się, słabo zagadałeś. A nie pomyślałeś jeszcze nad jedną rzeczą, że ta kobieta może również cię sprawdzać w danym momencie, jak wybrniesz z tego, czy jesteś inteligentny, czy jesteś pewny siebie, czy jesteś wyluzowany, czy jesteś takim facetem, o jakim ona chciałaby pomarzyć i tylko pozostaje jej marzyć. Zastanów się nad tym, ponieważ kobiety są bardzo zmienne. Musisz o tym pamiętać. Musisz pamiętać o drugiej bardzo ważnej rzeczy, że to, co mówi dzisiaj kobieta, to, co mówi teraz, to jest teraz. Ale po godzinie ona może mieć zupełnie inną sytuację, zupełnie inne olśnienie i zupełnie inny dzień, bo teraz 5 minut wcześniej mógł ją facet zostawić. Mogła przeżyć największą tragedię jakąś życiową. Ale już na drugi dzień Mogła się już otrząsnąć, mogła już mieć o wiele lepszy dzień. Może tak naprawdę jej światopogląd po 2 dniach, po miesiącu, po kilku miesiącach jest zupełnie różny, bo to, że dzisiaj podoba ci się BMW, to nie znaczy, że za 5 lat nie spodoba ci się Mercedes, a za 10 lat Bentley. Więc tak jak ty możesz sobie przypomnieć z własnego życia, to, co podobało ci się 5 lat, niekoniecznie podoba ci się dzisiaj. Więc wszystko się zmienia, dużo rzeczy jest płynnych <laughs> i tak naprawdę, a kobieta, tak jak wiele książek na ten temat pisze, kobieta po prostu jest zmienną i to, co mówi dzisiaj, nie jest często adekwatne do tego, co jest jutro, co jest za parę lat, a co jest za jakiś tam dłuższy czas. Ale zawsze pozostaje jedno pytanie. Co ty zrobisz z jej zdaniem, które ona wypowiedziała na twój temat? W jaki sposób ty do niej odpowiesz? Jak będziesz bardzo błyskotliwy? <laughs> Na ile będziesz inteligentny? Bo gwarantuję ci, kobiety mają pamięć. I jeżeli pięknie i ciekawie odpowiesz dzisiaj, to będzie takim nasionkiem, takim posadzonym pięknym nasieniem, które będzie rosło i kiełkowało na twoją korzyść. Dlatego pamiętaj o tym, cokolwiek kobieta ci nie odpowie, ty pamiętaj o jednej bardzo ważnej rzeczy. Żeby być mądrzejszym w odpowiedzi w danej sytuacji, w której jesteście. W każdym bądź razie, gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, to co jest dzisiaj, jutro już może być nieaktualne. Hej!